Siema ludzie, przychodzę do Was z najświeższymi informacjami a propos finału sprawy śmierci Krzysztofa Kononowicza. Albowiem jak wiemy, po śmierci Krzysztofa Kononowicza kilka osób złożyło zawiadomienie do prokuratury. Pan Stonoga, ten cały Łukasz, chory psychicznie, bezrobotny alkoholik. No i jeszcze tam cała masa jakichś tam internetowych lumpów, bydlaków. Przez ten czas, od kiedy toczyło się to śledztwo, od kiedy to się toczyło, zobaczmy, to się toczyło od 17 kwietnia, czyli od tamtego czasu te wszystkie te bydlaki, pojeby i skurwysyny internetowe no darły ryje, tak, że Sławomir N. zostanie pociągnięty do odpowiedzialności karnej, że poniesie odpowiedzialność karną za to, że no, doprowadził do śmierci pana Krzysztofa Kononowicza. No, spuszczali się tam w sposób niesamowity, prawda, były te wywiady u pana Stonogi, prawda, ten Łukaszek coś tam opowiadał, te wszystkie sumy, prawda, jakieś barneje, no cała masa jakiejś hołoty, hałastry, prawda, jakichś takich lumpów. Wypowiadało się, no co to nie grozi panu Sławomirowi, a ja mówiłem od początku, ja już wcześniej nagrałem parę filmów na ten temat i w nich wówczas mówiłem, że sprawa zostanie ujebana. Powtarzam, ujebana. I wtedy tak mówiłem, no i szanowni państwo, i to się potwierdziło, tak, sprawa została upierdolona. Proszę bardzo, finał sprawy Krzysztofa Kononowicza. Białostocka prokuratura podjęła decyzję. Śledczy umorzyli postępowanie w sprawie znęcania się nad Krzysztofem Kononowiczem, ustalił serwis Polsat News. Postępowanie dotyczyło m.in. autorów internetowego kanału, na którym pojawiły się kontrowersyjne nagrania z nieżyjącym już mężczyzną w roli głównej. Tak więc śledztwo zostało upierdolone, prawda? Tutaj mamy informację, że to zostało ujebane 29 grudnia zeszłego roku, <clears throat> no, czyli parę dni temu, dokładnie jakieś 2 dni temu, prawda, nie licząc 1 stycznia. Zostało upierdolone, prawda, tutaj znęca, no to wiadomo, tutaj jest informacja, że to było śledztwo w sprawie znęcania się nad panem Krzysztofem Kononowiczem. Tutaj mamy śledcza tłumaczyła, że w sprawie nie wykryto znamion czynu zabronionego. Tak, <laughs> no, tak, szanowni państwo, tak. Tak, czyli śledcza tłumaczyła, że w sprawie nie wykryto znamion czynu zabronionego. No i widzicie, skurwysyny, chuja wam to dało, prawda, te zawiadomienia, te setki stron, to wysyłanie, prawda, to nękanie wręcz tej prokuratury tymi jakimiś bzdurami, bo to oni wysyłali te jakieś filmy, prawda, pobrali filmy z kanału Mleczny Człowiek i kurwa wysyłali to później do prokuratury, jakieś komentarze, prawda, to jest kurwa nienormalnie, to po prostu pierdolnięci ludzie, i jak widzicie, głupie bydlaki internetowe, nie wykryto znamion czynu zabronionego, więc możecie wypierdalać z tymi swoimi jakimiś tam, prawda, filmikami, komentarzami, że oj, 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 jaka to się krzywda działa panu Krzysztofowi Kononowiczowi. Tak, działa się krzywda, działa się, straszna krzywda się działa, straszna krzywda. No tutaj mamy informację, że śledztwo dotyczyło okresu od grudnia 2022 roku do marca 2025 roku, ponieważ jak wiemy, pan Krzysztof Kononowicz zmarł 6 marca 2025 roku, czyli już mamy ponad 9 miesięcy. 6 stycznia będzie 10 miesięcy, od kiedy ten człowiek nie żyje, a te głupie kurwy cały czas tam się podniecały, cały czas tam pruły te dupska. Prawda? No tutaj mamy taki mniej więcej opis sytuacji, tak, że autorzy kontrowersyjnych nagrań znęcali się nad nieporadnym życiowo byłym kandydatem na urząd prezydenta Białegostoku. No chodzi o tych z kanału Mleczny Człowiek, prawda, ten Sławomir N., Rafał K., tam chyba jeszcze jeden, ten człowiek, który się nim opiekował. No tam było kilka osób, no głównie to były takie trzy osoby. No i ewentualnie jeszcze można by to podczepić tych wszystkich skurwysynów z internetu, bo ja nie bardzo rozumiem, tak? Z jednej strony bierzemy pod lupę tych, którzy tam nagrywali te filmy, ale z drugiej strony w ogóle nie bierzemy pod uwagę tych, co hejtowali, wyzywali, obrażali, wysyłali fekalia, groźby karalne, którzy tam przychodzili pod ten dom i go demolowali, rzucali kamieniami w okna. W ogóle, kurwa, o tym się nie mówi. W ogóle. A wiecie, jak teraz wygląda ta posiadłość? To mieszkanie? No ja widziałem, no, ten cały Rafał K. Widzę, coś tam jeszcze wrzucę na ten temat. No jeżeli chodzi o tego Rafała K., no widać, gość ma no, jednak pewne problemy ze sobą, tak, bo Kononowicz nie żyje od prawie 10 miesięcy, a ten dalej napierdala na jego temat, no ale już pomijając kwestię pana Rafała K., no to pokazał, co tam się dzieje. No co się dzieje, kurwa? Brud, smród i ubóstwo. Jakieś śmieci na posesji, powybijane szyby w tych autach. No to mówię, kompletne dno, więc dlaczego o tym się nie mówi? Dlaczego się nie mówi o tych wszystkich ludziach, którzy tutaj no, byli, powiedzmy, na zewnątrz? Dlaczego się nie mówi o tym całym Łukaszku, który również w jakimś sensie znęcał się nad tym człowiekiem? Przecież on chciał go przejąć. Przecież ten cały Łukaszek chciał przejąć tego całego Krzysztofa Kononowicza, ale Kononowicz miał go w dupie, kazał mu wypierdalać. Więc ten po prostu zaczął się mścić na Sławomirze N. I tyle. No <laughs> tak to wygląda, szanowni państwo. Tutaj nie ma innego wyjaśnienia. Tak samo było z Barneyem. Przecież ten Barney tak samo tam przyjeżdżał do Kononowicza. No i co? Kononowicz kazał mu wypierdalać. Że kurwa ma zabierać manatki, niech idzie w pizdu. Tak samo mówił do tego jego brata, tego Suma. No więc no tak to wygląda, szanowni państwo. Tak to wygląda. No z prawdą nie ma co tutaj dyskutować. No tutaj jeszcze mamy informację, tak, że po jego śmierci prokuratura przekazała, że na jednym z popularnych kanałów internetu pojawiły się nagrania. Są nagrania, z których mogło wynikać, że pokrzywdzony padł ofiarą znęcania się. No tak, które sprawowała w tym okresie nad nim opiekę. Tak, chodzi o tego Sławomira N. No ale jaką opiekę? Przecież pan Kononowicz nie był ubezwłasnowolniony. To jaka kurwa opieka? Oni tam przychodzili i tylko nagrywali z nim i tyle. Kononowicz zgarniał swoją garzę, żył sobie z tego, opłacał wszystkie media, opłacał czynsz, kurwa żył jak panisko. Więc o czym oni mówią? Jaka opieka? To, że ktoś do kogoś przyjdzie i nagra z nim film, to jest opieka? Gdyby pan Kononowicz był ubezwłasnowolniony i oni rzeczywiście by tam przychodzili i się nim opiekowali jako prawni opiekunowie, to wtedy tak, może mówić, że była jakaś opieka, ale to oni tylko współpracowali biznesowo, więc to jest takie kurwa mydlenie oczu. Mydlenie oczu i tyle. No tutaj jeszcze mamy takie wyjaśnienia. Paradoks tragedii Kononowicza polega na tym, Że dowody przeciwko rzekomym jego opiekunom były publikowane przez nich samych. No tak, bo przecież oni nagrywali z nim filmy i to było wrzucane, kurwa. Sam Kononowicz się tego domagał, żeby wrzucać te filmy na kanał Mleczny Człowiek. Więc, kurwa, więc jakie dowody? O czym oni pierdolą? No, <laughs> kurwa. O Boże, no, wszystkie incydenty, jak i skandaliczne warunki, w jakich żył, były uwiecznione na kanale Mleczny Człowiek. Właściciel kanału pytany o to, czemu zamieszczał patologiczne treści, odpowiedział, że miał na to zgodę samego Kononowicza. No kurwa, miał na to zgodę i wręcz przymus, bo Kononowicz kurwa z tego żył. No gdyby nie zamieszczał tych filmów, to Kononowicz nie miałby z czego żyć, nie miałby na prąd, na czynsz, kurwa, na media, nie miałby za co kupować to całe mleko, co tam kurwa słodycze. No naprawdę, no kurwa, durne pytania, niesamowite kurwa durnoty. No i tutaj jeszcze mamy takie zakończenie, tak, że na publikowanych przez niego filmikach widzowie mogli oglądać Kononowicza w intymnych lub upokarzających go sytuacjach. Nagrano m.in. moment picia moczu przez mężczyznę. Tak, tak, to jest ten moment, gdzie tam przychodziły te kurwa różne paczki i tak jak to mówił ten Sławomir N., no oni po prostu wcześniej tego nie sprawdzali, tak? Bo prawdopodobnie nie podejrzewali, że ci, którzy wysyłają te paczki, to jest kurwa tak tępa i bezmyślna hołota, to jest takie pierdolone bydło intelektualne, no że będą wysyłać jakieś fekalia, prawda, albo naleją gdzieś tam do butelki po jakimś soku, po orężadzie właśnie, nie wiem, mocz, po prostu naleją do takiej butelki, gdzie miał być napój, po prostu nasikają i wyślą mu Kononowiczowi. A on to wypija, on był łapczywy, to był kurwa łapczywy człowiek, no i po prostu chwycił to, nikt tego nie sprawdził, no i kurwa gulnął. No nie wiem, czy on to, znaczy on chyba od razu to wypluł, nie? No więc tutaj też, to też nie jest pełny obraz sytuacji, prawda? Bo oni tak piszą, jakby to kurwa ktoś mu podłożył pod ryj, prawda, że ten Sławomir wziął, nasikał do butelki, dał mu to pod gębę, prawda, i masz pij, Kononowicz. Nie, po prostu nikt tego nie sprawdził, Kononowicz chwycił w łapska, no i coś tam gulnął, no i tyle. Na szczęście mocz to nie jest kwas, to nie jest trucizna, więc tam nic mu się specjalnie nie stało. No i tyle. I tak to wygląda. Szanowni Państwo, w tym momencie, właściwie w tym, dokładnie to 29 grudnia, sprawa pana Krzysztofa Kononowicza się zakończyła. No długo trzeba było na to czekać, no ładne parę miesięcy, tak, no od kwietnia, tak, to było od 17 kwietnia, więc no trochę to trwało, prawda, zanim to upierdolili. Ja mówiłem wam, że to zostanie upierdolone, ale po jakimś czasie. A dlaczego? Po jakimś czasie? Dlaczego tyle czasu czekali na to? No z bardzo prostego powodu. Po pierwsze, no była cała masa tych popierdolonych bydlaków, tak, tych kurwa sukinsynów, którzy patrzyli na ręce, no więc nie mogli tego od razu upierdolić, a po drugie, no jakby to ujebali, no to by zrobił się dym, prawda? Zrobiłby się dym, musieli też sprawdzić materiał dowodowy, czyli z jednej strony mieliśmy tych skurwysynów, którzy darli mordy, prawda, że został wręcz zamordowany pan Kononowicz, prawda, że znęcano się nad nim, co tam się kurwa nie działo, chuje muje dzikie węże.
Oni dostarczyli ten materiał dowodowy, a z drugiej strony no, ta prokuratura musiała to jakoś przejrzeć, prawda, jakoś odnieść się do tego, do tych wszystkich kurwa filmików, do tych wszystkich kurwa nagrań, prawda, jakichś komentarzy głosowych, jakichś takich pism, bo tam też były jakieś pisma, prawda, jakieś tam zawiadomienia, same też, podobno też jakieś komentarze były, prawda, znaczy były screeny, były też screeny, były i filmy, i screeny, no cała masa, jakaś tam rzekomo też dokumentacja, która świadczyła o tym, że ten Sławomir nie opiekował się należycie tym panem Kononowiczem, no cała masa jakichś dokumentacji, jakichś filmów, jakichś kurwa nagrań głosowych, więc musieli to przejrzeć, więc nie mogli tego od razu upierdolić. Musieli trochę odczekać, prawda, odczekali sobie te 9 miesięcy od jego śmierci, no i jak już sprawa przycichła, jak już zostało tylko jakaś drobna grupka, jakieś takie bydło intelektualne, takie najcięższego kalibru, bo normalni ludzie już dawno się tym nie interesują. Ja tylko co jakiś czas właśnie rzucałem okiem, żeby przyjrzeć się, czy tam, co się dzieje z tą sprawą w ogóle, bo tam ciągle było przedłużanie, przedłużanie, miesiąc, miesiąc, prawda, październik, listopad, grudzień. Wcześniej nie chciałem nic nagrywać, bo co będę kurwa nagrywał, co nagram, że śledztwo jest przedłużone, no strata czasu, nie? Chciałem po prostu doczekać do momentu, aż sprawa zostanie upierdolona, ujebana, no i została ujebana, tak jak tutaj możemy, prawda, zauważyć, tak jak tutaj zostało to wyjaśnione, że nie wykryto znamion czynu zabronionego. No i wypierdalać skurwysyny, prawda, teraz możecie jedynie co, to tam iść na jego grób, zapalić mu świeczkę, położyć kwiaty, prawda, nie wiem, posprzątać ten nagrobek, tą mogiłę, chociaż wy tego nie zrobicie, bo jesteście zbyt głupi, jesteście tylko bydłem, bo przecież ci sami ludzie, którzy teraz tak strasznie bronią pana Kononowicza, że o Jezu, został zamordowany, jak się nad nim znęcano, jacy to byli podli ludzie, jak mogli do tego dopuścić, to byli zwierzęta, to są te same kurwy, które jak pan Kononowicz żył, go wyzywały, obrażały, wysyłali mu właśnie te fekalia, ten kurwa mocz, jakieś groźby karalne były, <clears throat> podjeżdżali pod jego dom i kurwa rzucali mu kamieniami w okna. To są te same kurwy, więc to tylko świadczy o tych ludziach, tak? Więc oni tam, ja nie sądzę, żeby to bydło teraz się z tego wycofało. Oni jeszcze dalej będą tam, prawda, mówić, że to prokuratura sprzedajna, że to już tam czytałem jakieś komentarze, prawda, że to powinno zostać przeniesione z Białegostoku, prawda, tylko gdzieś tam indziej, prawda, że ktoś inny to powinien prowadzić. No głupie, głupie chuje. A jeżeli chodzi o pana Kononowicza, dlaczego sprawa została ujebana, no to też o tym mówiłem, kurwa. No dobra, powtórzę. Gdyby pan Kononowicz był źle traktowany i jemu by się wydawało, że jest źle traktowany, to wypierdoliłby pana Sławomira N. na zbity ryj, na zbity pysk. Nie pierdoliłby się z nim. Przecież to ludzie, wy nie znacie pana Kononowicza, wy nie wiecie, jak pan Kononowicz się zachowywał, jak on podpierdalał ludzi, składał donosy, kurwa, non stop, a jeszcze jak mógł jeździć, to jeździł tym swoim Lublinem na komisariat policji czy tam do urzędów i podpierdalał, cały czas podpierdalał kogoś o byle gówno. Był agresywny, wulgarny, więc jak jemu by coś się nie spodobało w tej współpracy, to go wyjebał w pizdu. Te wszystkie kurwa kamery, te wszystkie kurwa komputery by wyleciały razem ze Sławomirem N. z tego kurwa mieszkania. Ale tak się nie stało. Pan Kononowicz zawsze bronił pana Sławomira i to mówi wszystko, a te kurwa głupie kurwy nie są w stanie tego pojąć. One są tak kurwa zaślepione nienawiścią, ta nienawiść tak zablała im mózg, że nie są w stanie dojść do tej prostej prawdy, że pan Kononowicz po prostu lubił Sławomira. No i tyle, jakby go nie lubił, No to by go po prostu z nim nie współpracował. Tak lubił i jego, a przede wszystkim jego pieniądze. Znaczy te pieniądze, które dzięki temu Sławomirowi N. i kanałowi Mleczny Człowiek zarabiał. Dzięki którym mógł żyć. Tak, no żył, on z tego żył. I tyle. I tak to wygląda, szanowni państwo. No. Cała reszta to jest pierdolenie głupot przez kurwa oszołomów internetowych, którzy po prostu zamienili głowę z dupą. I tyle, tyle. Mam nadzieję, że już rozsądni ludzie po prostu no, otworzą oczy. Znaczy myślę, rozsądni ludzie dawno otworzyli oczy, tylko zostało to bydło, nieresocjalizowalne bydło, które po prostu nie da się zresocjalizować, po prostu zbyt głupi są, zbyt ograniczeni na umyśle, więc oni dalej będą tutaj jakieś wietrzyć, jakieś intrygi, spiski. No niektórzy z tego żyją, prawda? Teraz jeszcze przejdę na koniec do tego samego kanału Krzysztof Kononowicz, Archiwum Mleczny Człowiek, bo tutaj widzę, że pojawiły się kilka <clears throat> takich właściwie informacji a propos tych spraw, które się toczą. No tak, tutaj była kiedyś, nawet nagrywałem na ten film, znaczy film na temat tego, że Mariola N., czyli żona Sławomira N, no tutaj macie nazwisko, nie będę wymieniał, bo to nie wiem, czy ci ludzie sobie życzą, czy nie. To oni nie są o nic podejrzani, prawda, ale to zostawmy już, tak, będę, jak już mówię, powiedzmy, nie do końca podaję nazwiska, no to już będę się tego trzymał, tak, więc mamy Mariolę N, tak, i to była sprawa tam a propos no, tego, że po prostu ten cały Łukasz W, tak, ten chory psychicznie, ten psychopata, bo to jest ewentualnie ewidentnie psychopata, to jest osoba nienormalna, tak, to jest świr jakiś po prostu, no po prostu pijak. Pijak, bo on prowadzi te jakieś patostreamy, na których pije, wyzywa, obraża. No i on wtedy przegrał sprawę właśnie z tą Mariolą. Wyrok był nieprawomocny. Nie wiem, co się tutaj dzieje dokładnie z tą sprawą. Tutaj, jak można zauważyć, prawda, było 180 godzin prac społecznych. Nawiązka na rzecz właśnie tej Marioli, zwrot kosztów na rzecz Skarbu Państwa, zwrot kosztów postępowania, zwrot postępowania procesowego. No jest tutaj. Jest tutaj. Nie wiem, jak się to zakończyło, bo tutaj nie ma informacji. Tutaj są kolejne tylko informacje. A propos właśnie, no tutaj są jakieś, pokazuję te screeny. No i to jest informacja już a propos tego, że Łukasz W. przegrał sprawę już z samym Sławomirem, tak? Czyli tam mieliśmy sprawę przeciwko Marioli, znaczy Mariola wytoczyła sprawę przeciwko temu Łukaszkowi i Łukaszek przegrał, a tutaj Sławomir wytoczył sprawę temu Łukaszkowi, no i Łukaszek też przegrał, tak? I tutaj mamy wyrok jakiś nakazowy pozwanemu, nakazał po prostu, zmienił wyrok pierwszej instancji, nakazał pozwanemu publiczne przeprosiny w formie nagrania, tak? Czyli sąd po prostu nakazał przeprosiny w formie audio. Tak? Nie wiem dokładnie, o co tutaj chodziło, bo ja nie śledzę dokładnie tych spraw, o jakie tam wyzwiska. Tam była cała seria wyzwisk pod adresem Sławomira N. ze strony tego całego Łukaszka W, więc no, może tak być, że tam padły jakieś wyzwiska, może jakieś groźby karalne, no i tutaj Łukaszek W po prostu przegrał, no i musiał przepraszać i zdaje się, że on przeprosił go. Tak, zdaje się, że już tam przeprosiny były, bo to jest dosyć stara sprawa, że to jest Sprzed 2 miesięcy, tak? Więc wyrok się uprawomocnił i musiał po prostu przepraszać. Tutaj mamy kolejny jakiś wyrok, to już czwarty wyrok skazujący. Ja nie wiem też, jak on to liczy, tak? Bo mieliśmy tutaj sprawę z tą Mariolą, prawda? Tutaj mamy drugi, to wydawałoby się, że to powinien być trzeci wyrok skazujący, tak? A jest jakiś czwarty, to nie wiem, może tam w międzyczasie się pojawił jakiś inny wyrok, trudno powiedzieć, no ale tutaj mamy już informację, że to był czwarty, jest czwarty wyrok skazujący i tutaj mamy już czwarty wyrok skazujący, sąd po raz czwarty uznał Łukasza W. za winnego. W efekcie w systemie K, no tak, czyli, no tak, powstaje jako kartoteka. Tak, znaczy ja nie wiem, czy jak, znaczy kartoteka, no tak, ale kartoteka w sensie, że on jest karany, czy to jest, że jeżeli chodzi o prowadzenie tych spraw, jeżeli chodzi o samo prowadzenie spraw, że ktoś jest notowany, to gówno to daje. No, notowany to jest nawet ktoś, kogo złapią na ulicy i wlepią mandat za, nie wiem, złe parkowanie, to też jest wtedy notowany. Nawet spisanie to też jest notowanie. Jeżeli kogoś spiszą, to też jest taka osoba odnotowana, a czym innym jest być osobą odnotowaną, a czym innym osobą karaną, skazaną prawomocnym wyrokiem, więc nie wiem, o co tutaj dokładnie chodzi, trzeba się temu przyjrzeć. Tak, no ale tutaj no, jakieś tam sprawy są prowadzone, tak? No, to taki dorobek na długo eliminuje go z możliwości wykonywania zawodów publicznych, tak? Czyli tutaj wygląda na to, że tu już chodzi o tą kartotekę karną, tak? Czyli osoba już została, to, no tak, bo jeżeli tutaj mieliśmy wyrok prawomocny, no to został prawomocnie skazany, czyli jest osoba karana, tak? Czyli linie papilarne, zdjęcia, tak? Całe takie dane biometryczne, prawda? Ściągają z człowieka. Prawdopodobnie teraz już nawet DNA się pobiera od takiego skazańca, no więc Łukaszek prawdopodobnie już jest tam bardzo konkretnie obfotografowany, prawda, pobrane linie papilarne, pobrane DNA, prawda, jakieś tam inne dodatkowe szczegóły a propos jego, powiedzmy, sylwetki, no więc jeżeli rzeczywiście trafił do kartoteki policyjnej, no to jako osoba karana, no to na pewno przy kolejnych przestępstwach będzie łatwo go wykryć. No to na pewno to pomaga, prawda, <clears throat> jeżeli chodzi o takich kryminalistów. No tutaj mamy, sąd potwierdził znacznie winę pozwanego w każdej ze spraw, nakładając na niego odpowiedzialność prawną za jego czyny. W przypadku recydywy, do której wszystko zmierza, kolejne wyroki będą jeszcze surowsze. Tak, tak, no tak, bo za recydywę wiadomo, że jest większy wyrok, nie? No, dziękujemy. A, to są te filmy. Tutaj były jakieś filmy przez jakiś czas. No chyba, nawet to widziałem, tak? To były przeprosiny właśnie ze strony tego Łukasza W. Dokładnie dwa filmy. Dwa, czy to jest ten jeden? Trudno powiedzieć, bo teraz trudno to właściwie to jest, chyba to zostało ukryte, tak? Jako film niepubliczny. Więc a zaraz zobaczmy, co to jest. Niedostępny. Ten film został usunięty przez przesyłającego, tak? Czyli Łukaszek W. usunął ten film. Nie wiem, czy miał do tego prawo, szczerze mówiąc. No tak, bo jeżeli wyrok, znaczy ja nie wiem, jaki tam był ten dokładnie wyrok, tak, przez jaki czas ten film miał wisieć, czy przez, nie wiem, miesiąc, czy przez dwa, bo tutaj to było miesiąc temu, tak, opublikowane, czyli co, miesiąc miał wisieć ten film i później powinien zniknąć? Trudno powiedzieć, no ale film zniknął.
Ja na miejscu tego Sławomira, no jednak bym tam złożył jakieś zawiadomienie, jakieś zapytanie do sądu, czy on powinien zniknąć. No tak, bo te przeprosiny jednak powinny być trwałe. No bo jeżeli ktoś nas wyzywa, tak, przez długi czas i te filmy z wyzwiskami wiszą, a film z przeprosinami znika po miesiącu, no coś jest nie tak, nie? No ale nie, tutaj by trzeba po prostu, mówię, z punktu widzenia prawnego sprawdzić, tak, jaki tam był wyrok, jak szczegółowy był to okres, przez który no, ten film miał wisieć, czy przez miesiąc, czy przez dwa, czy przez pół roku. No dobra, zostawmy to. No tutaj mamy przeprosiny Łukasza W. za skrajne obelgi w moją stronę. To dopiero początek konsekwencji ze spraw, które zostały założone przeciwko niemu w ramach obrony przed nim. Na horyzoncie wyroki prawomocne, które przegrał w pierwszych instancjach, zagrożone nawet ograniczeniem wolności. Ciekawe, co będzie po umorzeniu S. Nie wiem, po umorzeniu S? Ja wiem, po umorzeniu czego? Jakieś S. No dobra, i tak to wygląda, szanowni państwo, tak to wygląda. Sprawy się toczą, sprawy się toczą. Łukaszek W. przegrywa sprawa po sprawie. Tutaj ta główna sprawa, tak, a propos znęcania się nad panem Krzysztofem Kononowiczem została ujebana, więc pan Sławomir N. jest całkowicie, można powiedzieć, czysty. Jedynie na brudno wyszedł ten cały Łukaszek, chory psychicznie człowiek. No i co można powiedzieć, szanowni państwo? No można tylko tyle powiedzieć, że w chwili obecnej każdy, kto ma minimum oleju w głowie, powinien zabrać się po prostu za swoje sprawy, za swoje życie, bo tak jak można zauważyć na kanale Mleczny Człowiek, no tutaj już nie ma nic publikowanego, nie ma żadnych nowych filmów, no nie ma nowych filmów, bo pan Krzysztof Kononowicz nie żyje, a to był kanał o panu Krzysztofie Kononowiczu, prawda? Więc jeżeli pan Krzysztof Kononowicz nie żyje, no to co tutaj można więcej gadać? Człowiek nie żyje, no tutaj jeszcze parę takich było filmów, powiedzmy, wyjaśniających. Tutaj było też takie, powiedzmy, wspomnienie pana Krzysztofa, no na Wszystkich Świętych, tak, czyli w zeszłym roku, zdaje się 2 listopada został wrzucony. No i tyle, tak. Prawdopodobnie pan Sławomir N. zajął się swoimi sprawami, nie wiem jak tam jego żona, a cała reszta tego bydła, tych chorych psychicznie ludzi po prostu no jęczy, kwiczy, prawda. Widziałem, że tam pojawiły się jakieś takie syfiaste kanaliki, które no, wrzucają jakieś stare filmy, po prostu filmy sprzed wielu miesięcy. Nie wiem, czemu to ma służyć, chyba tylko temu, żeby sobie zarobić parę złotych na nieboszczyku, bo to są stare filmy, no stare sprzed wielu miesięcy, nawet wielu lat. No pojawiają się jakieś tam kingi też, jakiś king, jakiś taki świr, który po prostu no żyje w tym chorym uniwersum, które już właściwie jest martwe, on twierdzi, że ono cały czas żyje, prawda, że tam cały czas się dzieje, co się kurwa dzieje? Nic się nie dzieje. Główni bohaterowie nie żyją. Kononowicz nie żyje, tak? Ten drugi gościu, jak nie wiem, jak on tam się nazywał, no, bo tam był ten Kononowicz, jeszcze ten drugi gość, nie? Już zapomniałem nazwę. Też nie żyje, tak? Tam był jeszcze jakiś tam jeden. Też go już tam nie ma. Tam ogólnie były 3 osoby w tym domu, nie? U Kononowicza. No i już ich nie ma, więc jakie uniwersum?
Mówią, uniwersum już umarło. Umarło śmiercią naturalną wraz ze śmiercią głównych aktorów, więc tutaj nie ma o czym mówić. I tyle, więc normalni ludzie już dawno się z tego wycofali, zostało jeszcze takie bydło, takie niezrównoważone psychicznie, które będzie po prostu, no, wiło się w konwulsjach, aż do momentu, no, utraty całkowitej niepoczytalności, albo część z nich po prostu zwariuje z tego, że chuja zdziałali, albo po prostu trafią do zakładów karnych, poniosą jakąś odpowiedzialność karną, tak jak ten Łukasz W. No, tak to wygląda, szanowni Państwo, tak to wygląda. Normalni ludzie już dawno się z tego wycofali. Zostało tylko bydło z marginesu i po prostu ludzie niezrównoważeni psychicznie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Cześć.